Maska siedemnasta. Profesor emocji. Rozumiem twoje emocje lepiej niż ty, ale nie zamierzam ich czuć. Profesor emocji to maska narcystyczna, za którą kryje się hiperkontrola emocjonalna przy braku empatii y, afektywnej. Wysoka aktywność grzbietowej części kory przedczołowej, logika, kontrola y, emocji, obniżona aktywność wyspy i ciała migdałowatego odpowiedzialna za współodczuwanie i nadreprezentacja funkcji wykonawczych przy deficycie synchronizacji z systemem limbicznym. Osoba w tej masce analizuje emocje mm, jak obiekty w laboratorium, yy, ale nie wchodzi w relacje. Unika tak naprawdę intymności emocjonalnej. Ym, u narcyza profesor mówi, że rozumie, co czuje, ale nie potrafi być z tobą, gdy to czujesz. On dezintegruje twoje przeżycia, przetwarza je analitycznie, neutralizując wagę emocji. Ok? Lubi prowadzić monologi w związkach, traumach, o związkach, o traumach, o emocjach, o relacjach, ale nie znosi konfrontacji z uczuciami na żywo. Mówi, to jest trauma reaktywna, zamiast co cię teraz boli. Może być terapeutą bez wglądu, intelektualistą bez kontaktu z ciałem, filozofem relacji bez relacji tak naprawdę. A dynamika u ofiary wygląda w ten sposób, że czujesz się po prostu przeanalizowana, ale nie zaopiekowana. Jesteś zanalizowana, ale nie zaopiekowana. Gdy płaczesz, on to interpretuje, masz nieprzepracowany jakiś wzorzec zależności, ale nie zapyta, czego teraz potrzebujesz i jak ci pomóc. Z czasem zaczynasz czuć się głupia. Przy nim twoje emocje wydają się infantylne wobec jego ym, mądrych, mądrych wykładów. E, I tłumisz emocje, żeby nie wypaść źle przy jego intelekcie. To nie jest intelekt tak przy okazji, ale sprawia takie wrażenie. Masz wrażenie, że on wie wszystko, bo jemu się tak wydaje, ale nigdy nie czuje, nie przytulaj, nie płacze z tobą. <clears throat> Typowe czerwone flagi. Mówi, twoja reakcja to reakcja z dzieciństwa na przykład, ale nie pyta, co teraz czujesz. Stawia z siebie w pozycji mentora lub terapeuty, a nigdy partnera. Nie dzieli się swoimi emocjami albo mówi o nich na